No. Niedziela, dzień Cwela, czyli twoje święto? No, chuj ci w dupę. Taki wszechstronny ten skurwiel. Wczoraj na koncercie Chivasa był Michał Wiśniewski. Grubo. Co to za gówno? No masz napisane Cwelu, to sobie włącz i posłuchaj, kurwa. Albo zamknij ryj.
Pokaż mi ją teraz, a nie potem!
Rybę mam. Co jest? Mam rybę. Podbierak, podbierak, podbierak. Szybko, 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 szybko. O kurwa, to jest dobra ryba. To jest dobra ryba. Szybko, wykłacz, szybko, szybko, szybko. To jest dobry szczupak. Szybko. Dali, kurwa, wikłacz. Jak on mi się wyhaczy. No dalej, kurwa! Dobra, chuj. Wciągam go, kurwa! Się pierdoli z tym podbierakiem, bo pokurwi mnie! Kurwa, windę musiałem mu zajebać.
Byś przygotował podbierak, to by było lepiej, a nie kurde, ja musiałem bez
Ale dzisiaj właśnie, a propos tego, jak wyglądam.
O Boże, ale jestem przeruchany.
Takie zakazane słowa. Dobra, mamy. Dzięki wielkie, ale spokojnie jeszcze drugi meczyk będzie, także będę potrzebowała jeszcze ludzi. Na 99% założyłam odwrotnie słuchawki. Skąd wiesz o tym? Nie założyłam. Skąd o tym wiesz? O, teraz słyszę.
Hej Fagata, prowadzę sobie live i zastanawiam się,
Nie, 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 wypierdalaj z live'em.
Aha, okej, ci w dupę, szczerze powiedziawszy. Okej.
No już tutaj.
Nieźle.
Witam serdecznie z tej strony Traction 5.
Dobra, teraz patrzcie, kurwa, jakie mistrzostwo, nie?
Pokażę stopę, jasne, już pokazuję.
Czekaj, muszę się skupić, kurwa, wyliczyć.
Pozdro.
No leciutka zaokrąglenie było, leciutkie, nie? Chyba najlepszy, kurwa, kadr. A! Kurwa!
Co przecinek?
Co przecinek?
Siemano. Łe kurwa, tu ludzie przychodzą.
Dziękuj za różyczki, dziękuj za różyczki.
Siema. Siema. Siema kurwo.
A ty kurwa, co ty masz taki krzywy ryj?
Gówno kurwo, chuj cię to obchodzi. Kurwa, pokaż swoją mordę kurwa, Mateuszek chyba. Jaki leszcz,
Cloud Festival.
Jaka muza! Nie no, jestem tak zajawiony, żeby operatorem. Ej, taka mi kurwa... Kurwa! Wow! Ale mi wjechała zajawa, żeby kurwa człowieku YouTube'a robić. Ja pierdolę, nie? O ja pierdolę, i tak bym se ponagrywał kurwa vlog.
Pierdolisz. Ale golcik! Jebać was kurwy, tylko Robert Lewandowski!
Ja pierdolę Lewy!
tak jest! Jebać Obciągaj chuja dla Robercika, kurwa!
Minuta po minucie! I niech kurwa mówią, że on jest za stary i się nie nadaje!
Kurwa!
Lewy, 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 lewy!
Dziś będę ruchana, bo jestem pijana. Seks będzie do rana i dziurka zalana. Dziś będziesz ruchana, dobrze wyczochrana. Seks będzie do rana, ty moja kochana.
Nazywam się Janusz Pijanka. Hoka hej. Naprawdę nazywam się...
Człowieku.
Nowy obraz.
O kurwa, jaki zajebisty. <laughs>
Dobre, co?
No. Jakie wariatki.
Nie pamiętam. Nie płacą mi za to, ale... Ej, Dagmara! Tego nie mają? Fajnie, co? Petard Klub, dostaliśmy. Proszę bardzo. Taki prezent. Diesel! Żer młody chłopiec!
Jest! W końcu mam kosę, jest! Jest! Ale zajebiście!
Jadę sam, nie ma nikogo ze mną. Znów nie mogę spać, ale wszystko mi jest.
Mogę na streamie kurwa grać, nie? Mam tego dosyć.
No to jest pojebane, no.
No to chujówka.
Co może zrobić na streamie?
Ja mam tego kurwa dosyć chuj, ja sobie nie mogę kurwa odpalić, tak samo Diablo nie mogę odpalić, nie mogę kurwa sobie odpalić nic. Nic kurwa nie mogę odpalić.
Jakbym zajebał z pięści w tego kompa, myślicie, żeby pomogło?
Na bank, na bank.
Ja myślę, że to jest jedyne rozwiązanie.
Kurwa. Nie.